Można jakoś sobie przestawić w głowie, żeby jednak w święta nie najważniejsze były czyste okna i białe firanki?
Wiesz co, wydaje mi się, że to jest komunikacja wcześniej, dlatego że ja to przerabiałem u siebie w domu, przerabiam to na co dzień, rozmawiając jakby z wieloma osobami i te standardy, które myśmy sobie ustalili, tak jak powiedziałeś, wszystko musi być tip-top, a kurz z telewizora nie został starty i nagle to psuje mi święta na przykład, tak?
Mhm.
Natomiast można, tylko że wiesz, to jest taka umiejętność otwartej komunikacji z najbliższymi osobami.
Mhm.
Bo jeżeli porozmawiasz szczerze i otwarcie, co jest kluczowe, jak chcemy spędzić ten czas, to może się okazać, że potraw wystarczy naprawdę zrobić o połowę. Oczywiście, żeby było dwanaście, bo pewnych ram się trzymamy.
Mhm. Oczywiście. <chuckles> Tak.
Tak.
Jedenasta chleb, dwunasta masło.
I nagle mamy, to jest kwestia ustalenia, ale tak naprawdę gdzie jest ta dbałość o relacje międzyludzkie i o to, czy tak naprawdę ja chcę mieć relacje, czy dla mnie najważniejsze, żeby to dobrze wyglądało.
<chuckles> Mhm.
Natomiast to wymaga komunikacji, to nie jest takie proste, bo zwłaszcza w dzisiejszych czasach. Jeżeli social media zabierają nam kontakt bezpośredni, jeżeli dużo jest czynników, które nas odcina wręcz od tych bliskich relacji, to nagle taka szczera, otwarta rozmowa, na przykład z mamą albo z babcią, tak?
Mhm. Mhm.
W takim, w takim kontekście zrozumienia, miłości, no to nie jest prosta sprawa.